Cześć, z tej strony Patryk z Pogromcy Betów, jest godzina 13, jest środa, zaczynajmy typowanie. Zanim przejdziemy do klub programu, oczywiście zerknijcie na nasze media społecznościowe, zostawcie lajka oraz suba, żeby nie ominęły Was kolejne filmy, które o 13 codziennie. Przypominam, zerknijcie też na fajną ofertę, którą mamy od Was razem z SUPERBET, bo SUPERBET jest partnerem kanału. Możecie założyć tam konto z kodem PBVIP. Link do rejestracji oczywiście macie w opisie filmu. Z tym linkiem macie, uwaga, 100 zł od depozytu 50, 100 zł, 100% od depozytu 50 zł, 500 zł cashback na start przez cały tydzień, no i 34 zł w ciągu 48 godzin free bet od nas. Także bardzo się opłaca założyć konto na SUPERBET, jeżeli go jeszcze nie macie. I to nie wszystko, bo jeżeli założycie konto właśnie z kodem PBVIP i na grupie na Facebooku dołączycie właśnie do grupy i napiszecie swój nick z SUPERBET pod odpowiednim postem, dostajecie jeszcze dwie dychy po prostu bonusu. I jeżeli wejdziecie na stronę pogromcyeuro.pl i zagracie sobie w swoje własne euro i wytypujecie zwycięzcę, to dostajecie jeszcze dyszkę od nas na SUPERBET. Także jest tego sporo. Zachęcam oczywiście do brania udziału we wszystkich konkursach. Zbliża się euro. Jeżeli będzie im bliżej oczywiście pierwszego meczu, tym tych przewidywań na euro ode mnie i konkursów na grupie i Instagramie będzie więcej. Teraz skupmy się na tym, co dzisiaj, a dzisiaj kolejny top 5 typów dnia. Zaczniemy oczywiście od pewniaczka. To, co działo się wczoraj, widzicie na ekranie. No a ja chyba mogę przechodzić do typowania. Pewniaczek na dziś. Pewniaczek na dziś pochodzi z NBA. Oczywiście typ jest konsultowany z chłopakami z grupy z administracji na Facebooku. Koszykóweczka, wchodzimy sobie w USA i tam jest tylko jeden mecz dzisiaj w nocy. Phoenix Denver zagra, Phoenix Suns zagra z Denver Nuggets. Jest 1-0, jeżeli chodzi o rywalizację w play-off między tymi drużynami. I tutaj wydaje się mi i wszystkim, że Phoenix wygra to spotkanie. Jedna jedynkę, zwykły kurs to 1,47, ale jeżeli wejdziemy sobie w super ofertę od SUPERBET, no to ten kurs już skacze nam do 1,55 na zwycięstwo Phoenix w tym spotkaniu. Phoenix ma najbardziej szczelną obronę w lidze, ich przeciwnicy nie rzucają więcej zazwyczaj niż 106 punktów. Po drugiej stronie w Denver Michael Porter Jr. może nie zagrać w tym spotkaniu i jest większa szansa na to, że zagra lub że nie, ale skarżył się ostatnio na uraz i ten uraz może mieć wpływ na jego grę, przez co na grę całej drużyny, gdyż jest to jeden z najlepszych zawodników. Uważam, że to będzie miało duży wpływ na to, jak będą rzucać Nuggetsi, baryłki z Denver. Uważam, że Phoenix to spotkanie wygra i tak również uważają chłopaki z grupy. Pewniaczek to kurs 1,55 na zwycięstwo Phoenix w tym spotkaniu.
Kolejne dwa typy to typ rozsądny i typ 50 na 50. Obydwa będą miały ten sam kurs, bo 1,85 już mogę zaspoilerować, ale ułożenie ich nie jest przypadkowe. Pierwszy typ, który Wam przedstawię, to oczywiście typ rozsądny. Będzie pochodził z meczu siatkówki Polaków dzisiaj z Bułgarami w Lidze Narodów. Przejdźmy oczywiście do oferty siatkówki międzynarodowe. No i mamy Polska-Bułgaria. Oczywiście Vital Heynen, jak to Vital Heynen, na to spotkanie na 100% zarotuje jakoś składem. Na pewno nie wyjdą pierwsze armaty, główne armaty naszej reprezentacji, natomiast nasi reprezentanci jednak z Bułgarami powinni sobie poradzić. Patrząc na to, jak Bułgarzy grają z innymi drużynami, patrząc na wyniki, no nie jest kolorowo, jest to jedna z najgorszych drużyn w tym turnieju. Jednak jeżeli wdrożymy się w liczbę punktów zdobywaną na set przez Bułgarów, no to już nie jest tak źle. Dlatego chciałbym tutaj zagrać linię, którą wystawił nam na punkty SUPERBET. Konkretnie linię 132,5 punkta i zagrać powyżej, po kursie 1,85, bo tak jak wspomniałem, jeżeli zarotujemy składem, no to może się tak zdarzyć, że Bułgarzy będą dochodzili do powyżej 20 punktów na każdego seta i wtedy ten over ładnie pokryją. Wiem, że Polacy są najlepszą zdecydowanie drużyną w tym turnieju, ale tak jak mówię, nie uważam, że tego meczu nie wygrają. Uważam tylko, że będzie over punktowy akurat na tej linii, która jest tutaj wystawiona i to jest typ rozsądny i taki sam kurs będzie na typie 50 na 50 i tu to 50 na 50 faktycznie już widać, bo przejdziemy sobie do meczu Iran-USA. Irańczycy i Amerykanie w tym turnieju grają nieco w kratkę. Na tą chwilę Amerykańcy są tutaj faworytem tego spotkania. Jednak, tak jak każda drużyna może stwierdzić i każdy kibic siatkówki, z Irańczykami no po prostu gra się jak po gruzie. Nie wiem, czy jest takie określenie. Gra się źle po prostu. Te punkty przychodzą naprawdę ciężko. No, przychodzą ostatnio. W ogólnym rozrachunku te mecze przez przeciwników Iranu są wygrywane, no bo Iran jest w tym miejscu, w którym jest w tabeli. Jednak chciałem przejść tutaj również do liczby punktów i linia wystawiona przez SUPERBET w tym momencie to 181,5 i uważam, że Irańczycy tutaj nogi, w sumie to ręce, będą podkładać Amerykanom i zdobędą troszeczkę tych punktów, a nawet seta. 1,85 na to, że w całym spotkaniu będzie powyżej 1,80,5 punkta. Przechodzimy do egzotyka. Egzotyk od Marco Gaccio dziś pochodzi z Ligi Polskiej, a jeżeli mówię Liga Polska w połowie czerwca, no nie w połowie, początkiem czerwca, to chyba każdy może stwierdzić, że nie jest to ekstraklasa. Przeniesiemy się do trzeciej Ligi Polskiej, grupa trzecia. Dziś Zielona Góra zagra z Fotohigieją Gać, która, znaczy mówię tutaj o gościach, która walczy o utrzymanie i wciąż to utrzymanie jest realne. Zwłaszcza że poprzednie dwa spotkania wygrane przez Fotohigieję Gać. I to jedno spotkanie dość zaskakujące, bo z Górnikiem Zabrze aż 3-0, także dziwne spotkanie, zaskakujące spotkanie, zaskakujący wynik. Nie wiem, co się dzieje w w tamtej drużynie, czy nagle chłopaki złapali wiatr w skrzydle, czy będą jakieś premie po sezonie za to utrzymanie, ale czytając fora, czytając inne jakby przesłanki ku temu, na temat tego meczu, wszyscy mówią, żeby stawiać właśnie na Fotohigeję. Tak samo mówi Marco Gaccio. 2,90 na zwycięstwo gości w tym spotkaniu. Zielona Góra dość średnia pasa, 5 porażek z rzędu, także o gospodarzach wypowiadać się raczej w superlatywach nie można. My zagramy troszeczkę mniej ryzykownie, zagramy sobie zakład bez remisu właśnie na zwycięstwo gości w tym meczu, a kurs to 2,20, także dość wysoki jak na egzotyka. No i co, przechodzimy do kursu top, a kurs top to faktycznie kurs top, natomiast przeniesiemy się do hokeja. Hokej w USA trwa, znaczy liga w USA, czyli NHL, trwa w najlepsze. W tym momencie Boston Bruins zagra z New York Islanders, a w sumie Islanders grają u siebie, więc na odwrót. Nie sądziłem, że Boston będzie się tak mocno męczył z wyspiarzami w tych play-offach. W tym momencie przegrywają oni 3-2 i jeszcze, jeżeli New York wygra kolejne spotkanie, Boston odpada z play-off, co może być dużym zaskoczeniem, ponieważ byli oni stawiani w roli faworyta zwycięstwa Pucharu Stanleya. Okej, patrząc na spotkania, które New York wygrywał, poprzednie spotkanie wygrał 5-4, czyli po dużych męczarniach. Jeszcze poprzednie wygrał 4-1, także o dziwo Boston nie zagrał w tym spotkaniu nic. Jeżeli chce Boston utrzymać się w grze, żeby doprowadzić do remisu, no to wiadomo, musi to spotkanie wygrać. Ale jest pewna sprawa, której Boston rozgryźć nie może, mianowicie jest to gra w przewadze New York Islanders. Jeżeli Boston złapie jakąś karę, to nam momentalnie New York przejmuje krążek, zamykają ich w zamku i ta gra wygląda właśnie przez całą calutką karę w ten sposób i zazwyczaj New York strzela wtedy bramki i zazwyczaj strzela je dzięki dwóm zawodnikom. Jest to Palmieri i jest to Barzal. I właśnie tych dwóch zawodników w specjalnej ofercie od SUPERBET mamy na strzelców bramek dla New York Islanders. Wybierzemy sobie Barzala po kursie 3,55, po prostu, że w tym meczu strzeli bramkę. No jeżeli Boston będzie miał tych kar dużo, a pewnie będzie miał, bo w ostatnich spotkaniach jest tego naprawdę sporo, chłopaki tam nie odkładają w ogóle kija. Uważam, że no nie mieli do tej pory i nie będą mieć nadal sposobu na to, żeby tego zawodnika zatrzymać. Strzela on bramkę praktycznie co mecz, 3,55 na to, że strzeli i w tym meczu. Tak wygląda kurs top. Na całym kuponie widnieje w tym momencie 5 typów. Klikamy sobie system jak zawsze. 3 na 5, stóweczka, czyli 10 zł na kombinację i tu nam wychodzi już 870 zł, także spora wygrana w przypadku trafienia wszystkich typów. Postaw teraz, stawianie zakładu i czekamy, aż się zazieleni.
Jest, udało się postawić zakład. Ja zachęcam oczywiście znów do zostawienia lajka, jeżeli Wam się podobało, oraz suba. Nie zapomnijcie też rozegrać swojego euro, przypominam, pogromcyeuro.pl. Linki do wszystkiego macie w opisie filmu, tam też macie opisane wszystkie bonusy, które dostajecie wraz z rejestracją z kodem PBVIP. Jeżeli chodzi o promocję na euro, będę je przedstawiał bliżej euro, czyli w sumie to już jutro i pojutrze, bo euro się zaczyna w piątek. Okej, pochwalcie się tym, jak Wam wyszło w euro, wklejając link w opisie filmu ze swoimi przewidywaniami. No i ja jeszcze jestem winien Wam mecz konkursowy, a meczem konkursowym dzisiaj to spotkanie towarzyskie pomiędzy Portugalią a Izraelem. Dokładny wynik wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, nickiem z SUPERBET, nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. Trzymajcie się, do zobaczenia. No i co, trzymam kciuki. Hej!